PlayStation.
Do wszystkich czwarty poziom mobilizacji. Miejsce Fisk Tower.
Fisk.
Antyterroryści są już na miejscu. Bądźcie gotowi. Nakaz jest w drodze.
Kapitan Watanabe.
Zatrzymaliście go już?
Nie, jesteśmy w Fisk Tower, ale czekamy na nakaz.
Mogę się przyłączyć do zabawy?
Znasz jego prawników. Musimy się trzymać przepisów.
Proszę, Yuri, osiem lat na to czekałem.
Chcesz pomóc? Leć na Times Square. Zdaje się, że jego ludzie próbują zatrzymać moje wsparcie.
Jasne, zaraz tam będę.
Halo?
Parker? Gdzie jesteś? Musimy przeprowadzić chociaż jedną próbną demonstrację, zanim zjawi się komisja.
E, tak, przepraszam, wiem, mam drobny problem. Niedługo będę, obiecuję. Ach, muszę się pośpieszyć i wracać do prawdziwej pracy. Zdaje się, że Yuri wezwała kawalerię. Leci posiłki! Dajcie wsparcie! Times Square, jesteśmy pod ostrzałem!
Dawać taran.
Drogi! Witam panów! Kto ma ochotę na filiżankę świeżych obrażeń?
Zajść go od tyłu!
Muszę was ostrzec, rozpiera mnie dziś energia. Kiepsko to wygląda. Niech ktoś to zastrzeli! Kurczę, Fisk ma dużo gości na liście płac.
Spidermanie, co z tobą?
Już kończę, a wy?
Zaraz wchodzimy!
Niedługo będę. Nie mogę się doczekać miny Williego, kiedy go skujecie. Dobra, Yuri, załatwione. Co się stało? Yuri? Yuri!
Wiedziałem, że Fisk nie da za wygraną.
Przyślijcie wsparcie i ogarnijcie śmigłowce!
Yuri, w porządku?
Jeśli opuści budynek, wyślizgnie się nam.
To ja pójdę.
Masz wolną rękę.
Tak. Już niedługo, Will. Uwaga! Hej, dokąd idziesz? Łapcie! Utoruję wam drogę, za mną!
Spadaj, Spidermanie, damy sobie radę! Idzie jak zejdziesz na ziemię!
Nie chcę cię martwić, kolego, ale nie dacie rady. Dzięki, miło, że tak we mnie wierzycie.
Dalej, brać go!
To się nazywa nieprzyjazne środowisko pracy.
Uwaga! Giniesz wreszcie? Sam się o to prosiłem. Nie jesteś kuloodporny! Co to kurde było? Padnij, padnij, padnij!
Muszę załatwić tych strzelców.
Gotowy do strzału. Mnie tak nie załatwisz! Nie masz nami... To nie w porządku!
To już chyba wszyscy.
Dawaj, dawaj! Wyłączyli windy! Na schody!
Ja tam wolę działać bezpośrednio.
Spidermanie, co u ciebie?
Wchodzę na górne piętra. Mam nadzieję, że nikt nie włączy wind.
Nasze śmigłowce są pod ostrzałem. Fisk ma uzbrojonych ludzi chyba na każdym piętrze.
Jest zdesperowany.
I atakuje nas wszystkimi siłami.
Muszę go znaleźć i to zakończyć.
Jeszcze nie. Właśnie podsłuchaliśmy ich rozmowy. Kasują wszystkie dane z serwerów. Musimy mieć te dowody, jeśli chcemy go wsadzić na dobre.
Dobra, to do serwerowni. Ciocia dzwoni, lepiej odbiorę.
Przeciwnicy piętro wyżej!
E, cześć, ciociu.
Co to za hałasy?
E, oglądam film o superbohaterach. Co tam?
Chciałam się upewnić, że nasza kolacja jest aktualna.
Pewnie. Słuchaj, muszę kończyć.
Dobrze, kocham cię.
I ja ciebie też.
Trzymajcie go, żeby tak nie skakał! Chodź tutaj i walcz jak facet! Nauczę cię szacunku! Zwykły fart!
Na co wy tak właściwie liczycie?
Jak my mamy z tym walczyć? Giniesz wreszcie? Szef żąda twojej głowy! Dalej! Au!
Muszę znaleźć serwerownię, zanim skasują dowody. Jeśli wejdę tędy, zniszczą wszystkie dowody. Muszę się tam jakoś wśliznąć. No i proszę. Ha, moje własne, prywatne wejście. Fisk to plugawy kryminalista, ale ma wyjątkowo czystą wentylację.
Ruchy! Szef kazał wszystko skasować.
Nie da się szybciej.
Są tak uroczy w swojej nieświadomości.
Jesteśmy w połowie. Jeszcze minuta albo dwie.
Czy gliny wiedzą, gdzie jesteśmy?
Czy to wsparcie techniczne? Zapomniałem hasła.
Spider-Man! Nie daj mu się zbliżyć do konsolety!
Zatkam się nim na zawsze!
Zatrzymajcie go!
Uwaga! Wkrótce nastąpi usunięcie.
Trudno, system jeszcze pracuje.
A ja myślałem, że w poprzedniej pracy miałem chamskich informatyków. Zobaczmy, jak dobre mają zabezpieczenia. Oj, zapomnieliście o najnowszej aktualizacji.
Chowasz się w serwerowni. To tchórzostwo, nawet jak na ciebie.
Mówi gość, który w panice usuwa historię przeglądania.
Po tylu latach wciąż jesteś tylko naiwnym dzieciakiem.
Fakt, ale to dodaje mi uroku, nie?
Wal się! Otworzyć te drzwi! Już!
Omińcie go! Zniszczcie wszystko! Rozejrzyj się! To moje dzieło! A ty zrobiłeś kiedyś coś znaczącego?
No, raz załatwiłem nadętego spasionego szefa gangu i to przed śniadaniem.
Beze mnie rozpełzną się te wszystkie szumowiny, które trzymam w garści i będzie to twoja wina.
Wiele razem przeszliśmy. Prawie żałuję, że to koniec.
To tylko wstęp.
No to przygotuj się na gwu...
Widziałam. Fisk mógł zaminować cały budynek. Wysyłam saperów.
Dopilnuję, żeby im nie przeszkodzono. To już chyba wszyscy.
Droga wolna! Jazda!
Hejka! No to Willy chyba postanowił nawiać z hukiem. Ktoś chyba jest w pułapce.
Idź to sprawdzić. Poszukamy bomb.
Wszyscy wychodzić! Ewakuować budynek!
Słyszałam tam jeszcze jakieś ludzi.
Znajdę ich.
Spidermanie! Przygniotło nas! Pomóż nam!
Podniosę to. Musicie szybko się wyczołgać. Jeśli dacie radę, pomóżcie rannym, jasne? Szybko, szybko, szybko!
Dziękuję! Udało mu się! Chodźmy!
Dobra, Willy, zaraz się spotkamy.
Spidermanie, tu Yuri.
Jak tam, pani kapitan?
Bywało lepiej. Nasze śmigłowce oberwały. Musieliśmy posadzić ostatni. Jeśli Fisk wezwie śmigłowiec, nie powstrzymamy go.
Ani nie ruszymy w pościg, jeśli odleci.
Mam dziwne wrażenie, że od początku to tak zaplanował.
Bo pewnie tak było. Kurde. Yuri, daj tu sanitariuszy, szybko!
Próbujemy.
O, o. Uważajcie! Tobie już dziękujemy. Więcej rakiet? To już chyba lekka przesada.
Było nie zadzierać z Kingpinem.
Co to? Mamy dziś Narodowy Dzień Rakiet? Mam cię!
Kurczę, jak ci saperzy tędy przeszli?
Brać go!
Spokojnie, wystarczy dla wszystkich!
Stój w miejscu!
Dobra, tu już czysto. Saperzy muszą być gdzieś z przodu. To by byli cali. Wszystko gra?
Właśnie mieliśmy wzywać wsparcie.
No to jestem.
Prowadź! Będziemy tuż za tobą. Uwaga, szefie.
Od początku chodzicie na pasku Fiska? Nie, teraz będzie mnie to prześladować. Zatem wasz plan nie wypalił. Pora na plan B. Łomot od Spidey'ego. Hej, Yuri, zdaje się, że część twoich ludzi pracuje dla Fiska. Na szczęście to była ostatnia linia obrony Williego. Jestem przed jego gabinetem.
Załatw go migiem.
Z przyjemnością. Piszesz pamiętnik? Nie zapomnij o dywizie między Spider i Man.
Odpalcie śmigłowiec. Zaraz przyjdę. Jestem w szoku, że dotarłeś aż tutaj. Ale czas twoich wygłupów dobiegł końca.
E, wiesz, że doskonale cię widzę, prawda?
Osiem lat użerania się z nim.
To dla mnie? <laughs> Nie musiałeś! Muszę zaczekać na okazję.
Co ty robisz?
Przeładowuję się!
Jak to możliwe?
Co się stało? Wydajesz się zdenerwowany.
Zniszczę cię!
Daj z siebie wszystko.
Zginiesz na próżno, tak jak żyłeś!
Daj z siebie wszystko. Powiedziałem coś nie tak? Przegrywasz, Willy!
Nawet nie zacząłem się starać!
Twoja głowa, ale się błyszczy!
Imponujące!
Teraz mam szansę.
Ależ ty jesteś męczący!
Trzymaj się, zaraz będzie po wszystkim.
Jesteś ucieleśnieniem problemów tego miasta!
Miałem ci powiedzieć to samo.
Wiecie, co robić, panowie!
Otoczyć go!
Tracisz grunt pod nogami, chłopcze!
Nie tym razem.
Zatkam ci drzwi. Durnie! Potraficie walczyć, więc walczcie!
Na niego! Za szybki jest!
Żadnych wymówek! Za to wam płacę!
Bronić szefa!
Nie! Dam sobie radę!
No chodź!
Imbecyle! Gdzie są posiłki?
Nie wiem, szefie.
Pora to zakończyć!
Łomot na życzenie! To co, damy sobie buzi? Może później. Wymarzony powrót do Rikers, a? Masz tam chyba nawet więcej wrogów niż ja.
Jeśli myślisz, że to będzie dla mnie choćby najdrobniejsza przeszkoda...
Oj, muszę lecieć. Ej, powodzenia, Willy. Coś czuję, że ci się przyda.
Idiota! Tylko dzięki mnie w tym mieście był porządek! Miesiąc! Nie minie miesiąc, a zaczniesz tego żałować!